Witam rybki bardzo serdecznie Was na czytaniu listopadowym. Listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wejrzymy sobie, jakie energie mogą się realizować dla Was, rybki, w miesiącu listopadzie. E, zaznaczam oczywiście, jak za każdym razem, że jest to czytanie bardzo ogólne dla wszystkich ryb słonecznych, dla ryb ascendentalnych, księżycowych, wenusowych, marsjańskich i jakichkolwiek innych, które mnie oglądają, więc oczywiście nie ze wszystkimi wszystko będzie się zgadzało. Bierzcie to, co rezonuje z Wami, a to, co z Wami nie rezonuje, zapraszam na czytania prywatne. Na czytaniach prywatnych będziemy mogli wejrzeć w Wasze energie osobiste i sprawdzić, co tam się dzieje. Te czytania ogólne oczywiście mają na celu zaznaczenie, nazwanie, rozpoznanie pewnych energii, które mogą się realizować dla Was bardzo, bardzo ogólnie. Jeżeli coś z Wami gra, otwiera w głowie jakieś szufladki związane z jakimiś problemami, to o to tak naprawdę tutaj chodzi, ale tak jak mówię, nie wszystko ze wszystkimi, bo jest to nierealne po prostu, żeby e, rozpoznać dla wszystkich tysięcy e, czy setek tysięcy, życzyłabym sobie, ryb, które może kiedyś trafią na mój kanał i będę robić czytania dla setek tysięcy. Chociaż nie, nie wiem, czy bym chciała. Nie, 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 jesteście elitą, moi drodzy widzowie. <laughs> Pozdrawiam Was. A teraz już przechodzimy do czytania. Listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ryby. Jaka energia ogólna, z jaką energią ogólną ryby wchodzą w miesiąc listopad? Bardzo proszę. Jaka energia na wejście w miesiąc ryby? Uuu, nice. Rycerz buław, ogniście, wjeżdżacie, wskakujecie w zasadzie, wskakujecie, ostro wskakujecie w ten miesiąc. Co zostaje za wami? Co zostaje, co zostaje w przeszłości dla ryb? Rycerz kielichów zostaje w przeszłości. Ciekawe to jest. Dwóch rycerzy. Dwóch rycerzy i strona, w jaką idziecie, energia, w jaką idziecie, w kierunku jakiej energii ryby przesuwają się w listopadzie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I rycerz denarów w odwrocie. No rybki, słuchajcie, bardzo rycersko tutaj. Aż sobie odwrócę tego rycerza denarów. Wiem, że wyszedł w pozycji odwróconej, będę o tym pamiętać. Natomiast no niesamowite to, co tutaj się pojawiło nam, ponieważ mamy bardzo, że tak powiem, taką no uzbrojoną energię tutaj, przyłbicę przywdziane. Trzech rycerzy. Trzech rycerzy, który, którzy taką historię rysują nam trochę jakby dosyć, że tak powiem, dosyć gadania, dosyć takiego memłania się, Memłania się ze swoimi uczuciami, z realizowaniem czegoś w pracy, z, jaką, z czymkolwiek, generalnie cokolwiek się w waszej przestrzeni nie, nie działo i nie realizowało. Rycerz kielichów to jest taka energia, wiecie, to, to jest najbardziej taki rozmemłany z tych rycerzy. On jest bardzo uczuciowy, oczywiście, on jest bardzo, wiecie, dużo emocji, ma serca, to jest taki romantyk i, i tak dalej. Natomiast no, on jest mało konkretny, on jest taki właśnie, jak powiedziałam, rozmemłany. I mam wrażenie, że tutaj ryby doszły do takiego momentu, w którym no faktycznie tym rozmemłaniem nie, nie bardzo jest, nie bardzo da się zrealizować coś, co może byście chcieli zrealizować. Nie bardzo jest w jaką stronę iść. To jest trochę taka energia, jak nie wiem, podoba Wam się ktoś, ale i tak się kręcicie wokół te, tej osoby, kręcicie, ale nie możecie zagadać do niej albo zaprosić ją na randkę. Natomiast no, rycerz buław po prostu podchodzi i mówi hej, idziemy na randkę, albo no pyta grzecznie, czy chciałbyś może, czy chciałabyś ze mną iść na randkę. Wiecie, o co chodzi? Tutaj już jest działanie. Tu już jest wyjście z takiego krążenia wokół tematu, czy osoby, czy zawodowo, czy czegokolwiek. Tu jest takie krążenie, krążenie, rozpoznawanie. Czy ja czuję, czy to do, ze mną rezonuje, czy nie rezonuje, czy ja bym tu chciała, czy chciał, czy... Wiecie, to jest rycerz pucharów. On się zastanawia, on, czy on czuje tą energię, czy nie czuje, czy to jest dla niego. On jest taki miękki, natomiast rycerz buław już po prostu, że tak powiem, wjeżdża w temat. Wjeżdża w temat ostro, mocno, aktywnie, mm, może niewiele myśląc, ale tak naprawdę on już tutaj przemielił, że tak powiem, wszystkie możliwości emocjonalno-uczuciowo zastanawiające się niepewne, na to i on już ma, ma tego dosyć, on już kładzie wszystko na jedną kartę tak naprawdę. On tu już kładzie wszystko na jedną kartę, e, mierzy się też z tym, że może zostać odrzucony, że coś mu się nie uda, ale jego to nie obchodzi. On już ma po prostu dosyć czekania. To może mówić o tym, że no rybki mają już dosyć czekania. To już może być na przykład wyznanie komuś uczuć. To może być wejście w coś, zaangażowanie się w coś w końcu, także zawodowego. Jeśli chodzi o energię w kierunku, jakiej zmierzacie, mamy tutaj rycerza denarów, który wyszedł w odwrocie, więc ten rycerz denarów tutaj jest taki trochę niepewny. I co więcej, uważałabym w tej energii, żeby, że tak powiem, nie, nie spaść z wysokiego C. Wiecie, o co chodzi? Tutaj jest trochę taka przestroga, nawet powiedziałabym, od tarota, ponieważ ten rycerz buław tutaj, że tak powiem, robi tego susa na tym koniu i tak jak sobie wyobraźcie, jak on tak robi tego susa i tak spada na ziemię i tak się wgniata w ziemię i tam już zostaje. Na zawsze. No dobra, może nie na zawsze, ale generalnie rycerz denarów to jest najwolniejszy z rycerzy. To jest taki niemrawy rycerz. Tak jak ten pucharowy Jest taki miękki, rozmemłany, ale on jest w miarę ruchawy, że tak powiem. On krąży, sprawdza, czuje, odczuwa, przeczuwa, próbuje, dużo mówi. Wiecie, tak ten po prostu stoi i czeka, albo nic nie robi, albo w ogóle, wiecie, jakby zamiera. To jest taka trochę przestroga tutaj, żebyście z tej energii tego rycerza buław ognistego, który działa i realizuje, nie wpadli po prostu totalnie w takie zamarcie. Tu jest, tu jest tego typu ryzyko. Ehm, tu jest tego typu ryzyko i uważajcie, rybki, na to w listopadzie, żeby może, bo jak, tak jak mówię, no to jest energia wchodząca, to jest początek, w który, że tak powiem, energia, z jaką wchodzicie w listopad. Więc tutaj może trochę więcej, że tak powiem, rozumu w to włożyć i nie działać aż tak bardzo ym, impulsywnie, ryzykownie, bo możecie, że tak powiem, zostać, wie, wiecie, zatrzymani i po prostu o, o, obić się o ścianę. E, więc generalnie taka tutaj przestroga w sumie, tak bym to czytała jako przestrogę. E, natomiast no bardzo taki, rzekłabym, ym, miesiąc zdobywania, zdobywania, przesuwania się w jakimś kierunku, czy w kierunku jakiejś osoby, czy jakiejś pracy, czy jakiejś sytuacji, czy jakiegoś przedsięwzięcia, czy czegokolwiek. To są rycerze, to jest zdobywanie, to jest ekspansja, to jest ruch naprzód. Tutaj bardzo powolny, ok, w tym rycerzu denarów, ale jednak mimo wszystko tak, ruch naprzód. E, więc no listopad pod hasłem e, ekspansja, pod hasłem zdobywanie. Rybka jedzie na wojenkę. Może nie, nie, niekoniecznie wojenkę jako coś negatywnego, ale ewidentnie na podbój. O, może tak, na podbój, nie na wojenkę, na podbój. Wyzwanie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dla ryby, bardzo proszę. No, paź denarów w odwrocie. Co musicie poświęcić, co musicie zostawić za sobą w związku z tym wyzwaniem rybki? Ósemka mieczy w odwrocie. I co nowego wejdzie w wasze życie, co zyskacie, co nowego się pojawi. Piątka buław. He, ciekawe, rybki. Powiem tak. Wyzwaniem jest na pewno tutaj, tak jak też wodniki miały tą niepewność siebie, ale u nich to wynikało trochę z innego powodu, natomiast paź denarów, zwłaszcza odwrócony, to jest taki, to jest taka ciamajda trochę, wiecie, jakby ten paź denarów to jest taka ciamajda i on jest taki, że on by coś chciał, może by coś chciał realizować, może by chciał coś zrobić, ale właśnie on się wstydzi zagadać, boi się powiedzieć. To jest taka, tutaj taka energia bardzo Takiej, takiej łagodnej ciamajdy, która nie chce się z nikim pokłócić, ona chce dla każdego dobrze, ona chce, nie chce wchodzić z nikim w konflikt, zaraz do tego przejdę. I tak naprawdę to jest bardzo taka sprzeczna energia tutaj z tym rycerzem buław, bo wy tutaj w tej energii faktycznie macie potencjał do tego, żeby w listopadzie osiągać swoje cele, realizować tą ekspansję, faktycznie przeprowadzać. Natomiast wasz, wyzwaniem tego miesiąca jest wasza własna energia patrzenia na siebie jako na takiego właśnie wycofanego, nieśmiałego pazia denarów, który nie, może jednak nie zrobię tego, może jeszcze poczekam, bo co jakby za duża nieśmiałość jest tutaj, za duża taka, wiecie, łagodność też, bo tak naprawdę tutaj w tych rycerskich energiach rycerz nie jest łagodny, wiecie o co chodzi? Rycerz idzie po swoje, on po prostu wjeżdża, robi, macha mieczem, zdobywa. Może niewiele myśli, może się czasami pomyli, może czasami oberwie jakąś bliznę jedną czy drugą, ale on zdobywa. On nie jest łagodny, on się nie pyta o pozwolenie. Paź denarów się pyta o pozwolenie, czy może, wiecie, nie wiem, yy, siusiu iść. Wiecie, o co chodzi? Dorosły facet albo dorosła kobieta. Więc generalnie tutaj to, to będzie wasza największa przeszkoda i wasze największe wyzwanie w tym miesiącu, żeby wyjść trochę z tej takiej energii pytania się o pozwolenie, czy możecie coś zrobić, czy wy możecie tutaj się w ogóle przesunąć, czy możecie chociaż trochę tego skraweczka jeszcze więcej dla siebie zagarnąć, czy możecie. Wiecie, o co chodzi? To, co zostaje za wami, co musicie pożegnać ewidentnie, zobaczcie, jak ta karta wygląda. To są ograniczenia i blokady, to są przekonania o własnych, własnej niewystarczalności, o własnej takiej nieadekwatności, nienadawaniu się, to jest po prostu bycie zależnym od innych ludzi, to jest właśnie ten taki paź denarów, który jest w tej klatce i na ile mu uchylą, na tyle on wyjrzy. Wiecie, o co chodzi? Paź denarów będzie siedział i będzie czekał, aż ktoś podejdzie do niego i mu powie: słuchaj, masz otwarte, możesz wyjść. Albo co gorsza, paź denarów wie, że to jest otwarte, ale on czeka, aż mu ktoś pozwoli wyjść. Wiecie, o co chodzi? Rycerz, buław, kielichów, dena, nieważne jaki. Rycerz, czyli wasza podstawowa energia na listopad, nie pyta się, czy może wyjść. On po prostu rozwala to i wychodzi. Uwalnia się. Uwalnia się z zależności od innych ludzi, od własnych przekonań, od własnych ograniczeń, od własnego wyobrażenia na swój temat, że się jest po prostu taką ciamajdą. Bo wy nie jesteście ciamajdą, tylko wy sami o sobie myślicie, że jesteście ciamajdą, a to jest ogromna różnica. I teraz tak, co nowego wejdzie w wasze życie i co się pojawi nowego? Tu mamy piątkę buław. I ja w ogóle uwielbiam piątkę buław w kontekście właśnie takim E, takiego zaognienia sytuacji. E, bo to jest generalnie karta konfliktu, w tak jakby sztampowo mówiąc, natomiast tutaj ta karta właśnie mówi o czymś takim, że wy konfrontujecie się z własnymi myślami, z własnymi przekonaniami, z własnymi ograniczeniami, z innymi ludźmi, stawiacie granice, stawiacie na swoim, mówicie, to jest moje, to jest twoje, to jest moja przestrzeń, ja idę i zdobywam. Jestem tym rycerzem i idę i zdobywam. To jest piątka buław, o tym mówi. O takim, wiecie, o też o strategii działania. Zobaczcie, na tej karcie ona też jest pokazana e, jako, jako strateg. To nie jest chaotyczna energia, to nie jest chaotyczny konflikt. Bardzo też wiele zależy od obrazka na karcie, na talii, bo piątka buław bardzo często jest chaosem. Natomiast tutaj akurat w tej, w tej szczególnej talii ona jest strategią. E, więc jakby generalnie to jest konflikt, który tak jakby wiecie, przepraszam, łyczek. E, To jest konflikt, który prowadzi do ekspansji. Rycerze też, oni walczą w wojnach, wchodzą w konflikt. Każdy konflikt prowadzi do ekspansji. Więc no, tak podsumowując, myślę, rybki, że największym wyzwaniem tego miesiąca jest dla Was ewidentnie to, żeby przestać po prostu prosić wszystkich o pozwolenie, pozwolić sobie na to, żeby się skonfliktować z ludźmi, może się z kimś nawet pokłócić, może nawet coś komuś wygarnąć. Ale to będzie dla Was uwalniające, bo przede wszystkim uwierzycie w siebie i przede wszystkim uwierzycie w to, że je, możecie zdobywać, możecie sięgać po pewne rzeczy, które, po które byście nie sięgali, bo to nie jest dla Was, bo nie, bo się wstydzicie, bo nie. Tak jakby, no rybki. Dobrze to wygląda, tylko, przepraszam, odwagi, moi drodzy. Energia, jaka przychodzi z zewnątrz w listopadzie do ryb, energia, jaka przyjdzie do Was z zewnątrz, listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Huhu, no słuchajcie. Słuchajcie, z, no, z zewnątrz jest niefajna energia. Tu jest piątka mieczy i tu jest ten konflikt faktycznie. Tutaj trzeba będzie o siebie zawalczyć, ale właśnie jeżeli w listopadzie energia z zewnątrz jest właśnie taka, no to wy musicie się uzbroić. Bo wy na piątkę mieczy w listopadzie, na osoby, które chcą się z wami konfliktować, a co więcej, na osoby, które grają nie fair, bo w piątce mieczy tutaj ktoś gra nie fair. Niezależnie od tego, czy to jest w waszym życiu prywatnym, zawodowym, nie wiem, osobistym, jakimkolwiek, prywatnym i osobistym to to samo. Wiecie, o co chodzi? Tutaj ktoś gra nie fair, tutaj otoczenie gra nie fair. Oni po prostu wychodzą na was z mieczami, a wy e, na nich chcecie co? Z, z koneweczką?
Wiecie, o co chodzi, rybki? No ta cała energia tutaj w tym miesiącu sprzyja Wam temu, żebyście się uzbroili. Żebyście raz, dwa, trzech rycerzy, żebyście się uzbroili i korzystając z tych wszystkich jakby energii, no dobra, tego pucharowego zostawiacie z tyłu, bo ten pucharowy się nie obroni, on ucieknie najchętniej po prostu do, do, rozumiecie, bazy. Ale z tych dwóch, z tych dwóch korzystajcie. Tutaj mamy buławowego rycerza, który bierze, jeszcze mieczowy może wyjdzie, a to zobaczymy zaraz. Natomiast buławowy bierze, po prostu z buławą leci, zdobywa, nie boi się niczego. Natomiast denarowy z drugiej strony jest ok, powolny i spokojny i statyczny, ale on z kolei kombinuje, jest mądry e, i jest y, rzetelny i nie, nie robi pochopnych rzeczy. Więc tu taki balans pomiędzy tymi dwoma rycerzami. Natomiast generalnie no, trzeba z, z, uzbroić się e, w konfrontacji z piątką mieczy. Bo może tak faktycznie być. Mogą, mogą się takie energie z zewnątrz pojawiać w listopadzie, więc na, yy, na to uważajcie, przed tym przestrzegam w listopadzie rybki. Ehm, natomiast to będzie dla Was ogromna okazja, dobra okazja, dobra szkoła do tego, żeby nauczyć się faktycznie radzić sobie w konflikcie. E, jako zwycięzca, a nie jako po prostu paź denarów, który powie tak, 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 proszę pana, tak, proszę pani, ja się wycofam. No nie, jakby zaznaczajcie swoje granice. Rybki. I teraz energia, z jaką wychodzicie z listopada. Taka fajna historia Wam się w ogóle pojawiła w tym czytaniu. Chyba jesteście w sumie ostatnim znakiem, ale nikt chyba nie miał aż takiej historii tutaj. Ehm, energia, z jaką ryby wychodzą z listopada. Hu! Słuchajcie, no król mieczy w odwrocie. Co prawda. E, w odwrocie. Uważajcie, po pierwsze, uważajcie, żeby się nie zapędzić, bo król mieczy w odwrocie jest bardzo... No, on, on potrafi być okrutny. On potrafi być okrutny. Ja bym ryby nie podejrzewała o okrucieństwo, bo wy jesteście ryby, jesteście jakby mm, kochani e, generalnie. Jesteście kochanym znakiem. Natomiast y, no, no król mieczy, zwłaszcza w odwrocie, on może tutaj faktycznie być trochę za bardzo się zapędzić, bo wy, ja, ja uważam, że wam się to uda zrobić w listopadzie, że wy generalnie nauczycie się konfliktować z innymi ludźmi i przeciwstawiać się takiej niefajnej, niefa-, niefajnie grającej energii. Ale istnieje takie małe ryzyko i tutaj myślę, że ten odwrócony król mieczy o tym mówi, e, że gdzie jest granica pomiędzy stawianiem granic, dokładnie, gdzie jest granica pomiędzy stawianiem granic i ekspansją, która Wam się należy, a ekspansją, która już jest skierowana przeciwko komuś i już wiąże się z za-, zawłaszczaniem komuś czy kogoś i już wiąże się, może nie z okrucieństwem, ale generalnie z takim, wiecie, wykorzystywaniem swojej władzy i swojej, swojej w-, ciężko wywalczonej, ale jednak wywalczonej pozycji. E, Od pazia denarów do króla mieczy to jest przepaść. To jest przepaść. Ale często tak jest, że taka młoda, niedojrzała energia, która przez całe życie była popychadłem i nagle, wiecie, okaże się, że ten się mnie słucha, ten się mnie słucha, tutaj zdobyłem, tutaj zdobyłem, tu mam to. No i jesteście w tym królu mieczy i faktycznie macie, dostajecie ten miecz, to, ten oręż do y, dłoni, to uważajcie, żeby w tą energię nie wejść z kolei. Bo to jest energia z zewnątrz. To jest energia, która może mieć na Was duże oddziaływanie ym, z zewnątrz. Pamiętajcie o tym, że nie oko za oko. Jeżeli ktoś Wam chce wyłupać oko, brońcie się przed tym, ale nie później, wiecie, nie, nie rewanżujcie się. Więc myślę, że tutaj jest przed tym przestrzeżenie rybki. Natomiast to przestrzeżenie mówi o tym, że jakby generalnie ta pozytywna strona całego tego układu i tego konfliktu Wam się uda i generalnie będziecie zdobywać, będzie ekspansja, będzie wszystko git i super i cacy. Rada jeszcze na koniec dla rybek, bardzo proszę, rada, listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, koło fortuny. Moi drodzy, rada jest taka, że, że nie, nie wiadomo. <laughs> Nie no, śmieję się. Rada jest taka, że nigdy nic nie wiadomo. I prawda jest taka, że yy, no mogą się wydarzyć pewne rzeczy w listopadzie, które wywrócą całą sytuację o sto osiemdziesiąt stopni. Co pozytywne, może tak być. Jezu, świeca mi zaraz wycieknie. A co? W sensie, o Jezu, co mam zrobić? No dobra, może nie wycieknie, jeszcze zdążymy, odsunę tylko karty. <laughs> Um, mogą być obroty, niespodziewane obroty sytuacji o sto osiemdziesiąt stopni w listopadzie, więc generalnie po pierwsze nie zniechęcajcie się, róbcie swoje na waszej drodze rycerstwa w tym miesiącu. E, róbcie swoje i nie dawajcie się też wciągać. E, wiecie, myślę, że ta, ta rada tutaj odnosi się do tej piątki mieczy, akurat tak to leżało, więc myślę, że to też nie jest przypadek. Nie dawajcie się tutaj wciągać w karmę innych osób. Róbcie swoje, realizujcie swoje. Tutaj będą bardzo, bardzo niefajne, niefair, niesprzyjające energie w, z otoczenia szły do Was w tym miesiącu i to jest Wasze karmiczne zadanie, żeby się nauczyć stawiać te granice, nauczyć poszerzać swoją ekspansję i to jest super. Natomiast nie dawajcie się wciągać w karmę innych osób, które nie będą pozytywne, które nie będą was, Wam sprzyjały i to nie będzie nic dobrego. Rada runiczna jeszcze proszę dla rybek i szybko kończymy, bo mi zaraz wosk wycieknie i zaleje cały stół. E, Ryby, listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaka rada, jakie przesłanie runiczne? Bardzo proszę. A, mam, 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 mam. Ta się tak schowała, to weźmiemy ją. Dagaz. Yy, no słuchajcie, Dagaz to jest alchemia, alchemia rzeczywistości. Alchemia, transformacja i generalnie Generalnie alchemia, <laughs> transformacja i rewelacja, tak chciałam powiedzieć. No ale tak. E, wasze, <clears throat> jakby wasze ja, wasze bycie rybą jest generalnie totalną emocją, totalną empatią, totalnym czuciem. E, I wy nagle macie być rycerzem? No tak, dokładnie tak. Runa Dagaz mówi o tym, że alchemiczna przemiana jest możliwa. I to, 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 to nie będzie tak, że wy nagle stracicie tę, tą swoją całą empatię i tą swoją taką jakby rybią wartość, którą, którą macie, która jest przepiękna. Natomiast dołożycie do swojego, że tak powiem, asortymentu i wyposażenia również takie rycerskie jakby elementy. Dwubiegunowość światła i cienia, istnienia teraz w zjednoczeniu. Dokładnie tak, o tym mówi runa Dagaz. Kiedy ujrzysz Dagaz, nie musisz podążać dalej. Możesz aktywować wiedzę wszystkich run i całkowicie wykorzystać w tym życiu. Ona niesie dla ciebie blask będący światłem twego wnętrza. Gdy dostrzeżesz, zmienisz się na zawsze. Jesteś magicznym człowiekiem i wypowiadasz się mocą własnego istnienia. I tym optymistycznym akcentem, rybki, życzę Wam pięknego listopada i słyszymy się. Pozdrawiam.